Going, going, going. Otwieram oczy, znów nie wita nowy dzień Ziemia pod stopą da mi siły, a dąb da mi tlen Gwiazda prześwieca przez gałęzie, da mi długi cień Leśna orkiestra gra mi fugi, zmierz za grami tren Siedząc wśród sosem jestem częścią szumu familii. Zostawiam z tyłu hałas, dymy, krzyki, miasta, spleen. Jak siedzę w mieście ciągle odpierdala mi. Zajęty ślepym pędem w nidzą, i rządzy marami. Zwisają skoro całe pęki ratunkowych lin. Knę nie dotykam ściółki, lecę tak jak Aladdin. Wierzchołki drzew żeglują, las się opala dziś. Mózgowe fale falują, upału falami. mi. Przede mną nowe życie, przede mną cały dzień. Degoduje przyszłość, macam chropowaty pień Przede mną świata scena, przede mną wszystko Słońce wschodzi i zaczyna widowisko Przede mną nowe życie, przede mną cały dzień Degoduje przyszłość, macam chropowaty pień Przede mną świata scena, przede mną wszystko Słońce wschodzi i zaczyna widowisko Przede mną nowe życie, przede mną cały dzień Dekoduję przyszłość, macam chropowaty pień Przede mną świata, scena, przede mną wszystko Słońce wschodzi i zaczyna widowisko Ze nocy letniej chyba Bogu to się śni Przemyka się i cichy puszczyk pośród koron świst Wyrosła dzika, ja pośród konwali kolonii Idę i co? co? No, co? Idąc leśną drogą, powinien ja być drogi do lepiej po prostu na dzidę ciszę i zamiast Ty dookoła taką. Tak. Pachnie dusząco bez. Ta chwila wszystkim jest, co może być i wszystkim jest. Ta chwila wszystkim jest, wszystkim co może być. Cieszę się z wszystkiego, jak z pierwszego śniegu pies. Daleko od szosy gdy świt ewokują kosy. Dziki łamią gałęzie, a las wydaje odgłosy. fale falują, pa Fale, falo pau fala mim uns fale fala falou eu pau fala mim fala falou